Witajcie, moje drogie matsmerficzki, w odcinku Potęga o wykładniku naturalnym. Potęga o wykładniku naturalnym. Oczywiście, jeżeli chodzi o co chodzi. Będziemy, słuchajcie, sobie potęgowali. Ostatnio pierwiastkowaliśmy, teraz będziemy sobie po prostu dla odmiany potęgowali, czyli. Jeżeli mamy liczyć jakieś potęgi, potęga to jest mnożenie tej samej liczby przez siebie ileś razy, prawda? Jeżeli mówimy to właśnie o potędze jakimś o wykładniku naturalnym, czyli podnosimy sobie jakąś liczbę, zobaczcie, potęga o wykładniku naturalnym n to jest, możemy zapisać jako a do potęgi n, gdzie n jest właśnie wykładnikiem, czyli n jest naszą liczbą naturalną, a a jest podstawą. To jest podstawa potęgi, a to jest wykładnik. Jeżeli mówimy, że mamy wykładnik naturalny, to znaczy, że n należy do liczb naturalnych, czyli od, oczywiście wiadomo, 0, 1, czyli całkowita nieujemna. Natomiast nasza podstawa będzie jakąś tam dowolną liczbą rzeczywistą. No i teraz oczywiście, jeżeli mam a podnieść do jakiejś potęgi n, to znaczy, że mnożymy przez siebie literkę a aż n razy, tak jakby, tak? N razy. Jeżeli mamy na przykład a do pierwszej, to jest po prostu a, no bo mnożę jedno a przez siebie. Jeżeli mam a do zerowej, słuchajcie, to to jest po prostu 1. I o tym musicie pamiętać. No i teraz oczywiście zasady, jeżeli chodzi o potęgi, czyli jeżeli mamy a do potęgi m razy a do potęgi n, to to jest a do potęgi m plus n. Jeżeli mamy dzielenie, to to będzie, czy to zapiszemy w ten sposób, czy w postaci kreski ułamkowej oczywiście, to tutaj będziemy mieli odejmowanie potęg. W przypadku, gdy mamy potęgowanie potęgi, czyli gdy potęgi są przez nawias, to to będzie potęga iloczynu. No i oczywiście podobnie jak z pierwiastkami możemy sobie zapisać, jeżeli mamy potęgę iloczynu, to to jest iloczyn potęg, czyli a do n tej razy b do potęgi n tej. Tak samo będzie oczywiście przy ilorazie, tak? To będzie a do potęgi n tej przez b do potęgi n tej. No pamiętajmy, że oczywiście nie możemy dzielić przez 0, czyli b nie może być oczywiście zerem w tym przypadku, tak? No to przejdźmy sobie, słuchajcie, do jakichś fajnych przykładzików. Na przykład oblicz stosując prawa działań na potęgach. I mamy tak, minus 4 do potęgi drugiej razy minus 4 do potęgi trzeciej. No i teraz zobaczcie, my sobie zrobimy to w ten sposób, że tak, minus 4 do drugiej, zobaczcie, tutaj ten minus nie jest objęty nawiasem, czyli go nie podnosimy do potęgi, więc to jest tak naprawdę 4 razy 4, czyli 16, tak? Z kolei tutaj mam minus 4 do potęgi trzeciej, czyli minus 4 mnożę razy 3 razy przez siebie, czyli minus 4 razy minus 4. To będzie 64, wróć, to będzie 16 i jeszcze razy 4 to będzie 64.
Czyli to jest 2 do szóstej, 2 do czwartej. Tak, to będzie 2 do dziesiątej, to będzie minus 1024, słuchajcie. Ok, gdybyśmy mieli na przykład 0,2 do trzeciej razy 0,2 do trzeciej, to to jest 0,2, potęgi mnożymy, potęgi dodajemy, czyli to będzie 0,2 do potęgi 3 plus 3, to jest oczywiście 6. No, nie będę teraz tego zamieniał, nie widzę takiej potrzeby. 2 piąte do potęgi piątej razy 6 i 1 czwarta do potęgi trzeciej. Czyli zobaczcie, to jest tak, 2 do piątej, bo tak jak pisaliśmy wcześniej, podnosimy do potęgi licznik i mianownik, 5 do piątej, a tutaj mam 6 i 1 czwarta. 6 i 1 czwarta to jest 6 razy 4, 24, to jest 25 czwartych, tak? To jest 25 czwartych do potęgi trzeciej, ale zobaczcie, może zamienimy to inaczej, słuchajcie, no bo tak, tu oczywiście mam 2 do piątej i 5 do piątej, to zostawmy, ale 25, prawda, to jest 5 do potęgi drugiej, a 4 to jest 2 do potęgi drugiej. I to jeszcze wszystko musimy podnieść do potęgi trzeciej. Czyli, zobaczcie, to jest 2 do piątej przez 5 do piątej razy, i teraz jak potęguję, zobaczcie, mam podnieść ten nawias do trzeciej, czyli podnoszę do potęgi trzeciej licznik i mianownik, ale my mamy potęgowanie potęgi, czyli mnożymy sobie te potęgi 2 razy 3 i 2 razy 3, czyli będę miał 5 do potęgi szóstej przez 2 do potęgi szóstej. No i teraz zobaczcie, to 5 do piątej cykam z potęgą, tutaj 2 do piątej cykam z potęgą i zostaje mi po prostu 5 drugich, czyli 2,5 mógłbym zapisać. Ok. Może mamy jeszcze jeden taki przykładzik fajny. Zobaczcie, minus 1 i 1 piąta do potęgi siódmej razy i minus 1 i 2 trzecie do siódmej. Czyli, zobaczcie, mamy te same potęgi, więc możemy to wyłączyć na zewnątrz. O, będziemy mieli do siódmej. I teraz tak, 1 i 1, 1 i 1 piąta. 1 razy 5 to 5 i 1 to jest 6 piątych. Na minusie oczywiście. A tu 1 i 2 trzecie, 1 razy 3 to 3 i 2 to 5 trzecich. Też na minusie. No i teraz może najpierw sobie to wymnóżmy. Albo poskracajmy. Zobaczcie, piąteczki się cykają, a szósteczka z trójeczką. 6 na 3 to jest 2. Tutaj się pocykało, minus razy minus daje nam plus, więc zostaje nam 2 do potęgi siódmej. No i teraz mnożymy. 2 razy 2 to 4, razy 2 to 8, razy 2 16, razy 2 32, razy 2 64 i razy 2 128 oczywiście. Przedstaw, słuchajcie, teraz zróbmy sobie coś takiego. Przedstaw liczbę w postaci potęgi o podstawie 2. No i mam 4 do potęgi piątej razy 8 do potęgi drugiej podzielić przez 2 do dziewiątej.
No i teraz wszystko muszę zamienić na dwójeczkę. Czyli 4 to jest 2 do drugiej i do piątej. 8 to jest 2 do trzeciej i do drugiej. No i podzielić przez 2 do dziewiątej. Tutaj jeżeli mamy potęgi przez nawias, pamiętajcie, to mnożymy sobie te potęgi i mam 2 razy 5 to będzie 10. 3 razy 2 to jest oczywiście 6 i 2 do dziewiątej. Teraz tak, jak mnożymy, to potęgi się dodaje, czyli jak dodamy do siebie 10 i 6, to mamy 16, czyli 2 do 16 podzielić przez 2 do dziewiątej. No i przy dzieleniu z kolei odejmujemy, więc zostanie mi 2 do potęgi siódmej, bo 16 minus 9 to jest po prostu 7. Dobra, 16 do potęgi 11 podzielić przez 4 razy 2 do czwartej i do trzeciej. No i teraz tak, 16 to jest 2 do czwartej i do 11 podzielić przez 4 to jest 2 do drugiej razy 2 do czwartej i do trzeciej. No i teraz tak, 2 do czwartej i do 11 to będzie 2 do 44. I teraz mamy tak, może najpierw wykonajmy działania w nawiasach. 2 do drugiej i do czwartej to jest 2 do szóstej i do potęgi trzeciej. To się równa 2 do 44 i tu mamy, zobaczcie, dzielenie, więc dzielimy to przez 2 do 6 razy 3, 18. No i przy dzieleniu potęgi się odejmuje i teraz pytanie, ile to jest 44 minus 18. No to będzie oczywiście 26, prawda? Dobra. Ok, może jeszcze taki przykładzik. 14 do potęgi trzeciej podzielić przez 7 do potęgi trzeciej do potęgi piątej i razy 4. No i teraz zobaczcie, w nawiasie mamy 14 do trzeciej przez 7 do trzeciej. Ponieważ to jest do potęgi trzeciej, tej samej potęgi, ja mogę to zrobić w ten sposób, a to jeszcze później do potęgi piątej muszę podnieść. A 4 to 2 do drugiej. Czyli tak, 14 przez 7 to jest 2. 2 do potęgi trzeciej i do potęgi piątej. Potęgi, które są przez nawias, tak jak sobie powiedzieliśmy, możemy pomnożyć, więc będę miał 2 do 15 razy 2 do drugiej, czyli 2 do potęgi 17. Dobra. A gdybyśmy mieli podobne zadanie, tylko że z trójkami, czyli na przykład 200, no może coś ciekawszego wybierzmy, 9 do trzeciej razy 243 do potęgi piątej podzielić przez 729 do potęgi szóstej. Czyli 9 to jest 3 do drugiej i do trzeciej. 243 to jest 3, no tak, 81 to jest 3 do czwartej, to warto pamiętać, więc jeszcze razy 3 muszę zrobić, więc będzie 3 do piątej.
I to wszystko jeszcze do piątej podzielić przez, no 729 to będzie 3 do szóstej i do szóstej. Czyli tak, tutaj mamy 3 do drugiej i do trzeciej, czyli 2 razy 3 to jest 6, czyli 3 do szóstej, razy 3 do piątej i do piątej. A tu mam 3 do szóstej i do szóstej, czyli 3 do 36, tak? Bo potęgi przez nawias mnożymy. No a teraz z kolei tutaj, jak mam mnożenie, to potęgi się dodaje i mam 6 plus 5 to 11, czyli 3 do 11 do piątej podzielić przez 3 do 36. I teraz potęgi przez nawias mnożymy, więc mam 55, 3 do 36. No i teraz wystarczy, że potęgi odejmiemy. No i według mnie wychodzi jakaś 19 potęga. A gdybyśmy mieli 18 do potęgi drugiej razy 81 do trzeciej do potęgi drugiej podzielić przez 4 razy 3 do 15 i do drugiej. No to wygląda ciekawie, bym powiedział. No więc tak, 18 to jest, ja może zapiszę to, słuchajcie, troszeczkę w postaci kreski ułamkowej, co? O, zobaczcie. 18 to 2 razy 9. Czyli mam 2 do drugiej razy 9 do drugiej. 81 to jest 3 do czwartej i do trzeciej. I to wszystko do potęgi drugiej. W mianowniku mam tak, 4 to 2 do drugiej razy 3 do 15 i to wszystko jeszcze do potęgi drugiej. Więc u góry w liczniku mam tak, 2 do drugiej razy 9 to jest 3 do drugiej, czyli mam 3 do drugiej i do drugiej to będzie 3 do czwartej razy. Tu mam 3 do czwartej i do trzeciej potęgi przez nawias mnożymy, czyli 3 do 12. A na dole mam 2 do drugiej razy 3 do 15. I teraz zobaczcie, cały licznik jest do drugiej, prawda? Zobaczcie, cały licznik jest do potęgi drugiej i cały mianownik jest do potęgi drugiej. Więc ja mogę zrobić po prostu o, że cały ten ułamek jest do potęgi drugiej. No i teraz tak, 2 do drugiej się skraca. U góry mam 4 plus 12, czyli 3 do 16 przez 3 do 15 i to wszystko do drugiej. Jak odejmujemy, to potęgi się, jak dzielimy, to potęgi się odejmuje. 16 minus 15 to jest 1, czyli 3 do pierwszej i do drugiej, czyli zostaje mi oczywiście po prostu 3 do potęgi drugiej. A gdybym miał taki przykładzik, słuchajcie, a do potęgi trzeciej razy a do czwartej, to wszystko do trzeciej razy a do drugiej i do potęgi piątej i to wszystko jeszcze podzieliłbym przez a do trzeciej razy a do drugiej i to wszystko jeszcze do potęgi trzeciej. Zobaczcie, coś takiego ciekawego. Uprośmy, doprowadźmy do najprostszej postaci, tak? No więc tak, a do trzeciej i do czwartej to jest a do siódmej. I jeszcze do trzeciej. Tu mam a do drugiej i do piątej, no to jest a do dziesiątej.
W mianowniku mam a do trzeciej i razy a do drugiej, to jest a do piątej i jeszcze do trzeciej. Tutaj mamy przez nawias, czyli to będzie 21 razy a do dziesiątej przez a do 15. No i teraz u góry mnożymy, czyli dodajemy, czyli mam a do 31 przez a do 15, czyli a do 16, bo 31 minus 15 to jest właśnie 16, tak? No to, że tu się nie wciskać, to może jeszcze jeden, ale na następnej stronie a do siódmej razy a do trzeciej i do drugiej podzielić przez a do piątej, podzielić przez a do trzeciej i do trzeciej razy a do piątej i do drugiej. No ciekawie. No więc tak, u góry mamy a do siódmej razy a do trzeciej, czyli a do dziesiątej i jeszcze do drugiej. Natomiast w mianowniku mamy a do piątej, a do trzeciej i do trzeciej to jest a do dziewiątej, oczywiście nawiasik, razy a do piątej i jeszcze do drugiej. Czyli tak, u góry mamy a do dwudziestej, bo 10 razy 2, prawda? Tutaj mamy a do piątej podzielić przez, i teraz tak, a do dziewiątej razy a do piątej to jest a do czternastej. A do czternastej i jeszcze do drugiej. Czyli to jest a do dwudziestej podzielić przez a do piątej podzielić przez do czternastej i do drugiej, no to jest oczywiście do 28. Czyli na dole mamy, zobaczcie, dzielenie, a skoro mam dzielenie, to potęgi się odejmuje. Jak od piątki odejmę 28, to będę miał minus 23. I teraz znowu z kolei też mam dzielenie, tylko że przez kreskę ułamkową, a jeżeli mam dzielenie, to potęgi się odejmuje, więc jak od 20 odejmę minus 23, to będę miał po prostu 43. A do 43. A gdybyśmy mieli, słuchajcie, jeszcze coś takiego, że mam pewne wyrażenie i mam wykazać, że ta liczba, którą uzyskuję, jest podzielna na przykład przez 31, a mam coś takiego 5 do 13, dodać 5 do 14, dodać 5 do 15. Mam udowodnić, że to jest wielokrotność, to jest podzielne przez 31. Jedyne, słuchajcie, co można zrobić przy dodawaniu, to jest tylko i wyłącznie to, że możemy wyłączyć coś przed nawias. Ja bym wyłączył najwyższą możliwą wspólną potęgę, czyli 5 do 13 i wtedy tak jakby wszystko dzielę przez 5 do 13, prawda? Więc jak tu podzielę 5 do 13 przez 5 do 13, to jest 5 do zerowej, czyli po prostu 1. Tutaj zostanie mi 5 do 14 przez 5 do 13, czyli 5. I 5 do 15 przez 5 do 13, czyli 5 do drugiej, zobaczcie. Czyli mamy coś takiego, 1 plus 5 plus 25, tak? Bo 5 do drugiej to 25. Jak dodam do siebie te składniki w nawiasie, to mam 25 i 5 to 30, 31. W ten oto sposób, słuchajcie, wykazaliśmy, że ta liczba jest podzielna przez 31, bo jest jej wielokrotnością. Skoro jest wielokrotnością, to znaczy, że dzieli się przez 31. Gdybym miał na przykład coś takiego, 6 do 20 dodać 3 razy 6 do 19 minus 4 razy 6 do 18 i miałbym wykazać, że to jest podzielne, albo że jest to wielokrotnością 100, no to róbmy tak samo, do dzieła, słuchajcie. Wyciągam 6 do 18 przed nawias. 6 do 20 przez 6 do 18 potęgi odejmuję. 20 minus 18, 2, czyli 6 do drugiej. Dodać. Trójkę zostawiam i teraz 19 i 18 odejmuję 1. I teraz 6 do 18 przez 6 do 18 to jest 1, więc zostaje mi czwóreczka. No i teraz to 6 do 18 zostawiam. 6 do drugiej to 36. 3 razy 6 to jest 18 minus 4. No i teraz zobaczmy, ile to jest. 36 dodać 18 to 54 minus 4 to będzie 50. Ja mam wykazać, że to jest wielokrotność 100, a na razie mam 50. Jak zrobić? No słuchajcie, trzeba by było zabrać jedną szóstkę, po prostu. Zabierzmy sobie jedną szóstkę, będę miał 6 do 17 razy 6 razy 50. No 6 razy 50 to już wiemy, że to jest 300. Czyli wiemy, że 300 jest wielokrotnością 100, więc w ten sposób wykazaliśmy, że to wyrażenie, ta liczba jest na pewno wielokrotnością 100. Słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o potęgę o wykładniku naturalnym. Czekają nas oczywiście kolejne potęgi z kolejnymi wykładnikami, jeszcze całkowity, dodatni, ujemny, może i jakiś wymierny w sumie by się też trafił, zobaczymy. No w każdym razie w tym momencie to na tyle. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, pa!